To witajcie. Dziękuję, że mi podziękowaliście, że udało mi się naprawić. Dzisiaj wam opowiem o Springu funkcyjnie. I powiem wam, dlaczego nie zawsze warto używać jest adnotacji. Musimy zacząć od tego, że ja nienawidzę złożoności. I nie mówimy tutaj o klockach, o szafach z Ikei. My mówimy tutaj o czymś takim. Bo złożoność to jest dość trudna rzecz, ale musimy zacząć od reszty. Bo są rzeczy, widzicie, proste, rzeczy skomplikowane, rzeczy złożone i chaotyczne. I zacznijmy od tego, że rzeczy proste jest jak składanie szafki z Ikei, gdzie macie instrukcję. Oczywiście każdy próbuje ją składać bez instrukcji, wtedy trafiacie w confusion i okazuje się, że zostaje wam mnóstwo śrubek. I tu jest pytanie, czy jak programujecie, to czujecie, że to jest proste. Może podnieśmy rękę, kto myśli, że to jest proste. Nie no, żartowałem, nie podnoszę tej ręki. Czy, czy ktokolwiek z was myśli, że programowanie jest proste w tej dziedzinie? Widzę, że nie. A może skomplikowane? Gdy coś jest skomplikowane, musimy być już ekspertem, żeby nam to dobrze wychodziło. Bo inaczej znowu będziemy popełniać jakieś błędy i nie będzie wychodzić, ale jak jesteśmy ekspertami, możemy napisać cały kod od początku do końca. Czy czujecie, że jak programujecie, to to jest skomplikowane? O, ten dobry jest. Podniósł rękę. Czasem jak nie używam bibliotek ani frameworków, to powiem wam, że tak się czuję, że potrafię od razu, od zera do końca napisać coś, co będzie działać. Tylko w jakimś prostym języku. Może bym napisał tak w Go, gdybym go potrafił. A teraz przechodzimy do domeny złożonej. Piszecie coś, odpalacie testy, nie działa. Zastanawiacie się czemu. Piszecie znowu. I myśleliście, że skończycie pracę o szesnastej, a już jest dwudziesta druga, wy zasnąć nie potraficie, bo cały czas siedzi wam to w głowie. Zastanawiacie się, czemu to nie działa, czemu to nie działa. I czy to trochę bardziej odpowiada temu, jak programujecie? O, już widzę ręce. No, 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 no. To jest właśnie domena złożona i wydaje mi się, że on tak nachodzi na co dzień. Jest jeszcze chaos, opowiem o chaosie. Jest sytuacja, trzeba działać, wszystko się wali. To zazwyczaj jak na produkcję coś deployujecie i nie wychodzi. To wtedy trzeba szybko zrollbackować i nawet wtedy nie jesteście pewni, czy nie było jakiejś korupcji danych. Czasami się tak zdarza, ale no, tu już nie musicie podnosić rąk. I ja nienawidzę tego. Ja chcę, żeby rzeczy działały prosto i żebym nie musiał na tym iterować.
I wiecie co? To jest dość trochę związane ze Springiem i teraz wam opowiem parę takich historii, które mnie ogólnie doprowadziły do tego, żeby zrobić tą prezentację. I pierwsza rzecz to było, Wojtek Ptak miał niesamowitą prezentację. Wiecie, co się okazało? Że Revolut cały nie stoi na Kafkach, Redisach czy jakichś niesamowicie skomplikowanych technologiach. Revolut stoi na Postgresie. Wszystko jest tam na Postgresie i do tego odwołuje się Java. Nie ma tam nic skomplikowanego. Może A I tam w Pythonie jeszcze są jakieś mikroserwisy, ale oni robią to najprościej, jak się da. I dzięki temu mogą wprowadzać cały czas szybkie zmiany, ponieważ nic ich tam nie ugryzie. I to jest na takim wysokim poziomie, ale już powoduje, że zaczynacie myśleć, że może da się inaczej, może nie trzeba wszystkich tych rzeczy łączyć, mieć setki Kubernetesów, E C dwa, A W S-a i, się, i być tym gnębionym. Kolejna rzecz, to prowadziłem coś takiego jak Lean Coffee na Jugu i mieliśmy taki temat, już nie pamiętam dokładnie, o czym rozmawialiśmy, chyba właśnie o anotacjach w Springu, coś między tym. I ja wtedy mówiłem jej, wiecie co, te anotacje w Springu, wszystko deklaratywnie, wszystko widać, przecież to jest takie czyste, domenowe, rozumiemy, co ta funkcja zrobi. A później przyszedł taki malcontent i mi powiedział, no tak, a czy ty na pewno wiesz, że to się wykona, w jakiej kolejności, co się dzieje do końca w środku? I pokazał mi, jak w parę lambd można po prostu zrobić dokładnie to samo, tylko jest to widoczne, jest widoczna kolejność i można to jakoś normalnie zdebugować i zrozumieć. To było dosyć zaskakujące, ale już zaczynałem myśleć, kurczę, to programowanie funkcyjne jest w miarę fajne. Nawet w Javie udawało mi się coś tam zrobić i wydaje mi się, że taki punkt kulminacyjny, kiedy znienawidziłem już te transakcje, było, uwaga, zagadka, czy ktoś wie, co jest na tym obrazku? Tutaj podpowiem, jest jedno i inne słowo. Może ktoś zgadnie. Spring jest, ale coś jeszcze. Dobra, był Spring w Mongo. I to już przelało moją szalę, szalę goryczy. Doszedłem do wniosku, że zrobię wam tą prezentację i pokażę, jakie to jest, kurde, masakryczne. Więc przejdźmy do kodu. Chcemy zrobić, powiększać czcionkę, spokojnie, nie obawiajcie się. Chcemy zrobić sobie prostą transakcję. I jak będzie działać transakcja? Mamy tam prosty serwis. Usunę ten kod. I chcemy w środku wrzucić jakiegoś exceptiona. Niech to będzie na razie exception class, jakikolwiek. Czy to jest widoczne, czy jeszcze powiększyć? Tam z tyłu? Dobra, jeszcze trochę powiększę.
Będzie jakaś metoda, w tym simple service, która będzie rzucać wyjątek, ale w transakcji. I będziemy mieć takiego asserta, że to, co w tej metodzie zostało w środku dodane, musi być nullem, no bo w sumie jeżeli tam w środku była jakaś transakcja i był rzucony wyjątek, to to powinno być cofnięte, co nie? Zgadzacie się ze mną jeszcze, czy ktoś się jeszcze nie zgadza? I przejdziemy sobie do Transactional Annotation Service, żeby to zobaczyć. To jest proste. Mamy tą encję, tutaj jest I D A, zapisujemy ją tutaj i rzucamy nowy wyjątek. I tak ja zakładam, że to się po prostu cofnie, co nie? Więc dodaję moją anotację transactional i się cieszę. Robota zrobiona. No tylko mądry byłem i testy napisałem. Odpalmy sobie taki test i zobaczmy, jak pięknie, jak pięknie nie przechodzi, bo nie odpaliłem Dockera. Ale mam na to komendę już i będzie działać. Ogólnie zdradzając wam, ten test nie przejdzie. Ale wiecie, z jakiego powodu nie przejdzie? Nie takiego, którego się spodziewacie. Ale spokojnie. Ten test ogólnie nie przechodzi na razie z tego powodu, że transakcje nam nie działają. O, teraz powinno być. Jeszcze nie. Dobra, możecie mi uwierzyć, że na razie testy nie przechodzą i myślicie sobie, że nie przechodzą, bo może transactional nie jest obsługiwany. Nie wiecie na razie, co się tam dzieje do końca. Nie będziemy debugować całego kodu, bo to by nam zajęło mnóstwo. O, tak, o, mamy expected null, bo simple entity, czyli coś się nie cofnęło. To znaczy, że transakcje nie działają z jakiegoś dziwnego powodu. No przecież jeżeli był rzucony wyjątek tutaj, a mamy transactional, to tu powinno zasertować tego nulla, no bo przecież wtedy się nie pojawi. Więc myślimy, idziemy sobie do dokumentacji Springa i chcemy to jakoś znaleźć. Nie chcę pokazać wam, jak to się debuguje na razie. To za chwilę. I tak wpisujemy sobie Spring Mongo Transactions. Może nie z Baldeunga, tylko z prawdziwej dokumentacji. Wchodzimy sobie tutaj MongoDB Transactions i jest nagle coś takiego. Unless you specify a Mongo Transaction Manager within your application context, transaction support is disabled. Fajnie, no nie wiedziałem, ale teraz wiem, nauczyłem się. I wiecie co?
Short story. Short? My już mamy to skonfigurowane tutaj. <laughs> Więc znowu dokumentacja nas w jakiś sposób okłamała, czegoś nie wiemy. Więc teraz zaczyna się nasza ulubiona zabawa, czyli właśnie to całe debugowanie. Jak znaleźć w ogóle miejsce, gdzie coś się tam znajduje? Wejdźmy sobie może w Transactional i poszukajmy, gdzie jest to używane. O, na przykład używane przez class. I tu jest sześćdziesiąt sześć użyć. I wy myślicie, że uda wam się dojść do tego, gdzie to jest używane? Mi się udało, bo w jakiś sposób myślę, o, tutaj jest transaction, coś tam, coś tam, Spring Transaction Annotation Parser. Może to jest tutaj. Hmm, parse Annotation Transaction. I cały czas idziemy, idziemy, idziemy. Nie znajdujemy tego, szukamy. I w pewnym momencie dochodzimy do jakiejś tam A O P Transaction Support po chyba siedmiu klasach. Kurde, teraz to tego nawet nie znajdę. No ale mam nadzieję, że już trochę rozumiecie, jakie to jest masakryczne. Więc transactional szukamy. Działa? Nie działa. Czy działa? I szukacie tak. I nigdy po prostu nie znajdujecie, gdzie tak naprawdę ta transakcja się odbywa. Ja pół godziny musiałem spędzić, jak robiłem tą prezentację, żeby odnaleźć ten błąd. I wiecie, gdzie on się tam znalazł? W tym, że jak coś jest transactional, to tutaj, gdzie mamy taką fajną rollback for, to nam mówi, że transakcja zostanie tylko cofnięta, jeżeli wyjątek, który rzuciliście, to jest runtime exception. Interesujące, co? Fajnie. I tak ogólnie Spring jest taką fajnym sposobem, nie wiem, na nauczenie się cierpliwości pracy z ludźmi, bo czujecie dokładnie tak, jakbyście, nie wiem, rozmawiali z osobą, która nic nie rozumie i pytacie się, czy to będzie działać. Ja mówię, a co działać? No to, e, co to jest? I nigdy nie dochodzicie w końcu do prawdy. Może po jakimś dniu pracy dowiadujecie się, że musicie właśnie zrobić na przykład rollback for, I O exception, class i nagle ten nasz cały kod zaczyna prawdopodobnie działać, ale nigdy nie wiecie, czy będzie działać. I według mnie to jest najlepsze w złożoności, wiecie? Że nigdy nie wiecie, czy skończycie pracę na czas i kiedy to się zdarzy. Więc ogólnie wasze szukanie to jest szansa, że uda wam się zdebugować do miejsca, gdzie znajdziecie, że jakiś błąd się odbywa, ale to było, jak próbowałem to debugować u siebie, to było siedem przeskoków jakoś. I tylko dlatego, że w jakiś sposób jeszcze używałem Springa. Więc moja reakcja na to wszystko jest taka, taka albo taka. I powiedzcie mi, którym kotem zazwyczaj jesteście, kiedy musicie takie rzeczy debugować? Bo w środku jestem każdym z nich.
I tak podsumowując grzechy frameworku, wszystkiego, co używałem, czy to był Axon, Domain Driven Design, czy jakikolwiek inny, czy w Nest kropka J S nawet jak programujecie, za każdym razem coś będzie. Myślicie, że będzie działać? Nie będzie. Nie będzie działać nawet po przeczytaniu dokumentacji. I nawet testy mogą was nie uratować, bo czasem nie wiecie, co dokładnie testujecie. I kto w ogóle kiedykolwiek testował transakcje? Bo my testowaliśmy na przykład, bo musieliśmy, bo się baliśmy naprawdę, ale tak naprawdę w innych miejscach w kodzie to transactional było i nikt to nie sprawdzał, bo każdy ma wywalone. No a później tylko są błędy na produkcji. Ale to nie jest wasza wina. I najgorsze jest to, że ludzie zaczynają programować, używają tych wszystkich frameworków i się cały czas stresują. Jak ja pracowałem w Atlassianie, jaki to był stres, kiedy mówiłem, że zrobię to jutro, a było gotowe za dwa tygodnie. Więc jeżeli chcecie spać po nocach, to ja wam proponuję jednak troszeczkę odpuścić od takiej anotacji, rzeczy, które nie są używane przez was, a przez framework i tak naprawdę w środku dzieje się po prostu magia. A mówiąc szczerze, jestem zwykłym chłopakiem z J V M-a, który chce, żeby rzeczy działały. Chcemy kończyć pracę o szesnastej, robić pracę na Tech Trójkąt. I teraz pokażę wam, jak można by było coś takiego osiągnąć szybciej. Więc przejdźmy do kodu, ale do kodu lekko funkcyjnego. Nie aż tak, nie przesadzajmy. Lisp zupełnie wygląda z innego powodu jak to. A tutaj będziemy mieć coś całkiem fajnego. Ale with a twist. To tym razem będzie nasz kod, który będzie działać. I tak naprawdę potrzebujemy tylko transaction template, gdzie odpalimy sobie jakiegoś fajnego callbacka. Tutaj mamy unused. O, sorry. Zawsze mi się zmniejsza tutaj. Tutaj mam jakiś unused. Próbujemy sobie oczywiście tutaj zapisać Mongo template, save, simple entity. No i znowu rzucimy jakiś wyjątek. Na razie rzucę runtime exception i pokażę wam zaraz dlaczego. I myślimy sobie, no fajnie, to już powinno działać. No i przynajmniej część testów nam zaliczy. Gdybyśmy tylko użyli tutaj opcji primary, żeby nie wykorzystywać tego, co przedtem wykorzystywaliśmy. Dobra, teraz przepnę tego beana, żeby w testach był używany tutaj poprzedni, kolejny bean. No i sprawdzamy. Mamy zapiętą transakcję, wszystko jest fajnie. Kodzik jest prosty. To coś, jak pisałem ogólnie w kodzie produkcyjnym, działało za pierwszym razem. Tylko że jest problem, czemu nie przychodzi ten drugi test? No tak, bo tutaj sprawdzamy I O exception i niestety dochodzimy do miejsca, dlaczego programowanie funkcyjne w Javie jeszcze nie jest tak często używane. Ponieważ jak użyjemy sobie I O exception, to okazuje się, że on jest unhandlowany, bo to coś tutaj, ta ten transaction callback, nie ma tutaj wpisanego, że on cokolwiek rzuca.
Jeżeli byśmy używali tylko runtime exceptionów, czyli tych, które nie są deklarowane, że coś może je rzucić, to nie mielibyśmy żadnego problemu. A niestety Java sobie zostawiła to, że wolimy deklarować te wyjątki i niestety jesteśmy w dupie. Ale nie do końca. Pierwszą rzecz, którą możemy zrobić, to zwrapować to teraz w runtime exception. I nie musimy tam teraz pisać jakichś dziwnych try-catchy, tylko pokażę wam sposób, w jaki sposób możemy to osiągnąć w bardzo ładny sposób. I kiedy właśnie mamy jakieś wyjątki, które nam się zdarzają, to sobie wejdziemy w Functional Wrapped Exception Service i zacznijmy sobie to robić po kolei. Już dzięki, że mi pomogę. Wróćmy do tego stanu, w którym byliśmy, to usuniemy, to usuniemy. Pyk, pyk, pyk. Dobra. Zaczęliśmy od czegoś takiego. Tu jeszcze dodam z powrotem nawiasy. I pierwszą rzecz, którą moglibyśmy tutaj zrobić, to jakiegoś try-catcha i opakować to w runtime exception. I to według mnie jest straszliwie brzydkie. Nikt nie powinien tego w ten sposób robić, bo po prostu całe programowanie funkcyjne to już lepiej to zamienić jest na zwykłe programowanie. I tu robimy sobie throw new runtime exception E. No fajny kod funkcyjny, taki dla juniora może, albo dla stażysty, żeby po prostu wrzucić pull requesta i mieć to z głowy. Ale wiecie, co jest fajne? Że przez to, że mamy programowanie funkcyjne, możemy sobie na to zrobić funkcję. I ja już sobie taką funkcję przygotowałem, wrapped exceptions i mamy wrapa. I znowu wrzucamy tutaj lambdę. Tutaj wrzucamy return. Już to możemy nawet to zmienić w ten sposób. I wow, to działa, już jest trochę ładniejsze. I teraz pokażę, jak to działa. Po prostu mamy tutaj try'a i tutaj przyjmujemy generyczną funkcję, która jest zdefiniowana jako po prostu funkcja, która coś rzuca i coś zwraca. To jest zwykły supplier, jeżeli korzystaliście z czegoś funkcyjnego, tylko po prostu throws exception. I robicie sobie takiego prostego wrapa, który łapie tutaj wyjątek. Jeżeli to jest runtime exception, to rzuca go dalej, ale jeżeli nie, to tworzy wrapped exception. I czy po czymś takim testy nam przejdą? To sobie wyrzucimy. I po czymś takim niestety testy nam nie przejdą, ponieważ zamiast I O exception wracamy w wrapped exception. Ale to byłoby wystarczające, jeżeli te wyjątki dokładnie nie są dla nas ważne. Ale zawsze później, jeżeli coś jest wrzucone, to możemy przecież to rozpakować. I wtedy taki wrap exception może mieć kolejną funkcję, która to unwrapuje.
I uwaga, stworzyliśmy właśnie coś, co nam będzie przechodzić testy przez to, że po prostu przerzuca nam piłeczkę jak w siatkówce. I dzięki temu możemy naprawić sobie trochę Java i ona nagle zaczyna nam działać. Nie musimy używać wszystkich anotacji, działa to zazwyczaj za pierwszym razem. Jest całkiem fajnie. Ale wiecie co? Jest jeszcze jedna fajniejsza rzecz. Mamy Kotlina. I w Kotlinie w ogóle nie ma czegoś takiego jak checked exceptions. I może udałoby się to zrobić prościej. Usunę od razu adnotację primary, że nam się teraz odpaliło z innym beanem. I wejdziemy sobie w Simple Service Kotlin. I to teraz to wygląda tak. Mamy funkcję, która coś wykonuje. Możemy rzucić nawet I O exception. Wow. A, kurczę, znowu zoom. Nie rozumiem, czemu się cały czas resetuje. I w tym wypadku mamy kod, który niby działa. Nie musimy zrobić żadnego przerzucania piłeczki, możemy rzucać checked exceptions. Droga wolna, piekła nie ma. I myślelibyśmy, że już Kotlin rozwiąże nam wszystkie problemy, ale jednego problemu nie rozwiąże. Problemu z Javą. Ponieważ w tym momencie, kiedy próbujemy odpalić taki test, okaże nam się, że jeden test nie przejdzie. Ten przeszedł, ale czemu checked exception nie przeszedł? Bo okazuje się, że jeżeli coś przejdzie przez Java, co zrzuca wyjątek checked, a nie jest on zadeklarowany, to Java nam zrzuci specjalny wyjątek Java Lang Reflect Undeclared Throwable Exception. Więc myśleliśmy sobie, że może Kotlin nam pomoże, a niestety przez to, że to przechodzi cały czas przez kod Javowy, to będziemy się spotykać z takimi błędami. Ale no jak mamy naszą Javę, to możemy sobie zawsze to zwrapować i w Kotlinie można zrobić to to samo. Więc teraz podsumujmy sobie, co otrzymujemy tak naprawdę, pisząc funkcyjnie. Wiemy, że coś się wykona, bo my to wykonujemy, a nie my jesteśmy wykonywani. To jest w sumie różnica między biblioteką a frameworkiem, że bibliotekę wykonujemy my, a framework wykonuje nas i nigdy do końca nie wiemy, co tak naprawdę się tam w środku stanie. Kontrolujecie system typów, bo ogólnie kiedy używaliśmy tego transaction template, to zauważcie, że tam te exceptiony, które mogliśmy rzucać, były tylko runtime. I od razu już to sprawdzało i nie byłoby takiego przypadku, że musimy definiować jakieś inne typy exceptionów, przy których powinien zachodzić rollback. Tam po prostu nie było takiej konfiguracji, nie było jak tego skonfigurować, więc domyślne zachowanie było intuicyjne, że przy każdym exceptionie to się cofnie. Łatwiej znajdziesz kod, który się wykonuje, i według mnie to jest najważniejsze. Wchodzicie po prostu w klasę, gdzie tam jest jakaś funkcja, do której możecie wrzucić lambdę, i wiecie, co po kolei się wykonuje.
Tutaj tego nie pokazywałem, bo nie mam za dużo czasu, ale te wrapy i transakcje można by byłoby złożyć w jeszcze inną funkcję, która byłaby pojedyncza i przyjmowałaby tylko jedną lambdę. Więc kod o wiele jest łatwiej składalny. A poza tym o wiele prościej jest nagiąć Springa do swoich potrzeb. Przykładowo, kiedy robiliśmy w Kinguinie ogólnie rzeczy, to mieliśmy problem, że musieliśmy zapiąć dwie transakcje naraz. To jest taki per se two-part commit dla specjalnych funkcjonalności. I mówiąc szczerze, gdybym miał to napisać w Springu za pomocą annotacji, to chyba bym się po prostu pochlastał. I mam nadzieję, że wam się podobał ten kod, który zobaczyliście. Możecie mieć jeszcze sprzeczne opinie na ten temat. O tym można jeszcze pogadać, będą jeszcze pytania. Ale mam nadzieję, że był fajny, co? I teraz jeszcze mogę coś o sobie opowiedzieć. Poza tym jestem osobą, która jest architektem w Kinguinie. Prowadzę swój meetup Domain Driven Design, G D A, i ogólnie mnie można zobaczyć na wielu konferencjach. A poza tym robię jakieś projekty w Hackerspace Pomorze i o tym możemy porozmawiać ogólnie potem. I w sumie to wszystko. Tutaj macie repozytorium, możecie zobaczyć źródła tej prezentacji. I w sumie to wszystko i proszę o pytania.
Ej, czy macie pytania? Ja podejdę z mikrofonem, żeby stream słyszał również. Pytań brak.
Czy nie uważasz, że skoro jakby Spring został napisany w ten sposób i tak autorzy uznali, że to będzie robione i my teraz niejako na siłę chcemy zmienić to podejście, to nie tak trochę kopiemy się z tym koniem? Może skoro już nie, łatwiej będzie zwyczajnie nam dostosować się do tego, co oni zaczęli.
Znaczy, powiem ci tak, kiedy robiłem tą prezentację, to przeglądałem sobie historię Springa i tak naprawdę Spring został stworzony jeszcze w tych czasach, kiedy nie było w ogóle tego podejścia funkcyjnego. Zupełnie. I powiem ci, że oni wybrali wtedy te wszystkie aspekty, bo oni to tworzył to jeden ziomek z drugim, gdzie drugi był twórcą frameworka AspectJ. I tak naprawdę wszystkie te anotacje, one bardziej są według mnie jakby pozostałością, legacy. I to jest w sumie trochę taka droga, którą się wybiera. Możemy zostać przy tych anotacjach i jeżeli mamy cały czas błędy z nimi związanymi i kod jest spowalniany po prostu przez te anotacje i cały czas popełniamy błędy, to według mnie przejście na programowanie funkcyjne da nam o wiele więcej prędkości i nam o wiele więcej prędkości i bezpieczeństwa. I myślę, że przede wszystkim jest bardziej zrozumiałe i mniej po prostu jest tam niepewności. Ale ci powiem, że tak samo transak- anotacje czy podejście funkcyjne pod spodem korzysta z tego samego core'u. W ten sam sposób działają te transakcje, które są robione przez anotacje i tak samo przez to, co jest przez programowanie funkcyjne. Ale przykładowo, jeżeli już cały kod mamy w transakcjach, to wrzucenie kolejnego podejścia myślę, że spowodowałoby, że złożoność byłaby większa, bo mielibyśmy i to podejście, i tamto. Ale w nowym projekcie, na przykład archiwizacji, którym się zajmowałem, mam dużo właśnie podejścia funkcyjnego, bo mam po prostu oddzielny moduł, który w jakiś sposób jest tam testowany.
Okay, czy jeszcze jakieś pytanka? Dobra, pytanek brak. Dziękujemy i przełączamy się do następnego panelu.